W trakcie ostatniego posiedzenia Senatu uczestniczyłem, myślę dość aktywnie, w debacie na temat zmian w ustawie o oświacie. Wróciłem do tematu jeleniogórskiego, a konkretnie jeleniogórskich maturzystów, którym powinęła się noga na egzaminie maturalnym i żeby móc sprawdzić, w jaki sposób napisali czy rozwiązali zadania z matematyki, a to akurat dotyczyło tych przedmiotów ścisłych, okazało się, że będą musieli pojechać do Wrocławia, zarejestrować się, czekać 60 dni na przygotowanie pracy do wglądu i tam je oglądać. Zacząłem protestować, mówiąc, że no co to za sytuacja, że no wrocławianie mają pod domem, a jeleniogórzanie muszą przejechać kawał drogi. No i skoro informatyka jest przedmiotem obowiązującym już w szkole podstawowej, no to przecież można po prostu tym ludziom wysłać skan tej pracy i zobaczyć to w domu. No niestety, nie udało się tego w całości przeprowadzić, natomiast na pewno udało się skrócić ten okres oczekiwania z 60 do 30 dni. Natomiast uzyskałem zapewnienie, że po przeprowadzeniu informatyzacji systemu informatycznego Krajowej Komisji Egzaminacyjnej już być może od przyszłego roku wgląd w własne prace maturalne i tego egzaminu na koniec podstawówki ludzie będą mieli poprzez wgląd internetowy. No cóż, nie ma pełnego sukcesu, ale przynajmniej Ministerstwo Oświaty zaczyna o tym myśleć.